Ja miałem doświadczenia z poprzedniej konferencji, bardzo pozytywne. Uznałem, że mam ciekawe informacje, które jestem w stanie podać, przekazać innym osobom. Poza tym też uczestnicząc w tym spotkaniu dowiem się również wiele ciekawych rzeczy. Tematyka jest jak najbardziej trafiona, ona jest i zbieżna z tym, co ja robię na co dzień. Ponadto powiedzmy po rozmowie z osobami, które uczestniczyły w mojej prelekcji, wynika, że jest to temat bardzo istotny, bardzo gorący i na pewno ten temat jest trafiony. Tych case'ów było wiele ciekawych. Na pewno mogę powiedzieć, że ciekawym case'em był case pani Angeliki bodajże Jasińskiej z UPC, mojej konkurencji zresztą, ale jak najbardziej ciekawy. No i również pana Wojtka Glapy z Arterii, bardzo interesujący temat, jeżeli chodzi o systemy motywacyjne. Ja wychodzę tutaj z kilkoma ważnymi rzeczami. Na pewno to jest kwestia tego takiego regularnego kontaktu z ludźmi i z tą branżą. To jest jakby wartość nieoceniona, może dosyć ogólna, ale na pewno istotna. Wychodzę też jakby z konkretnymi planami, z konkretnymi takimi postanowieniami, jeżeli chodzi o zmiany, które będziemy chcieli wdrożyć w naszej firmie. Taka konferencja to jest kopalnia nowych pomysłów, nowych spojrzeń na problemy, z którymi na co dzień musimy sobie radzić. Także polecam wszystkim.